Zimno.
Zła odpowiedź.
Kto ubierał choinkę? Ale skąd jesteście? Ale skąd dokładnie? Jeszcze raz wszyscy razem. Jeszcze raz wszyscy razem ze szkoły podstawowej numer sto czterdzieści jeden w Warszawie, tak mówimy, no.
Powoli, po kolei. I wieszacie tam, gdzie jest miejsce.
Połączyliśmy. Całą przerwę nam to zajęło.
Dziękuję bardzo.
To ja mam właśnie jeszcze jedno pytanie. A wolicie takie prawdziwe choinki, czy takie sztuczne?
Prawdziwe! Karol?
Troszkę się może
Ale wiemy, że można było taką taką.
Bardzo naturalna ozdoba zrobiona przez moją córkę. To jest skórka pomarańczowa, którą wczoraj była jeszcze pomarańczą, teraz już jest tylko skórką, a za chwilę będzie ozdobą świąteczną. Proszę bardzo, tu kolega wiesza skórkę pomarańczową. A tu, o, proszę bardzo, koleżanka wiesza, to jest prawdziwy anioł z runa owczego, bardzo ekologiczny, z pięknym, yy, takim, z piękną nicią złotą i on zawiesi na samym szczycie naszej choinki. Proszę bardzo.
Chyba tak.